Andor, odcinek siedem, osiem, dziewięć. Zapraszam serdecznie. Hej, cześć! Jestem świeżo po siódmym, ósmym i dziewiątym odcinku Andora. Nagrywam to wyłączywszy odcinek dziewiąty jakąś niecałą godzinę temu i szczerze wam powiem, że to będzie <laughs> bardzo chaotyczny odcinek, bo jeszcze nie mogę się pozbierać. Dawno już nie miałem do czynienia z tak e, mocno poruszającym moje emocje serialem czy to filmem i nie ukrywam, że kilka razy się po prostu na tych odcinkach popłakałem. Taka prawda, no. Ja, dorosły facet, też coś takiego potrafię. Zresztą kto ogląda mój kanał na bieżąco, to wie, że ja <laughs> dosyć łatwo się wzruszam, ale tutaj no mam nadzieję, że nie będzie chaotycznie. Na pewno będą spoilery. Na pewno będę chciał się odnieść do konkretnych scen i tradycyjnie raczej nie powiem wam ostatecznych rozwiązań. Nie przytoczę wam ostatecznych rozwiązań tego czy innego wątku, ale to było bardzo o, intensywne trzy odcinki. Bardzo. Um, no dobra, słuchajcie. Spróbujmy o tym jakoś porozmawiać. Tradycyjnie nic dziwnego, zaczniemy od odcinka siódmego. No i to też nie jest żadnym zaskoczeniem, że ten odcinek siódmy i również ósmy jest naturalną kontynuacją tego, co otrzymaliśmy w odcinku czwartym i piątym. Natomiast kulminacja e, historii i wydarzeń na planecie Ghorman nie, nie jest nam podana w odcinku dziewiątym. To jest trochę przełamanie tego schematu, że każdy z trzech odcinków stanowi jedną spójną całość. Tutaj też tak jest, ale nie do końca, bo tak jak wam powiedziałem właśnie przed chwilą, nawiązanie do odcinka czwartego, piątego, szóstego, czyli finał tego, co się dzieje na Ghorman, mamy odcinek wtedy siódmy i ósmy, ale jednak te siedem, osiem, dziewięć jest spięty, one są spięte, tylko trochę inną klamrą. Klamrą tego, co otrzymujemy na Yavin, czyli kolejne sceny, kolejne momenty między Bix oraz Cassianem, jak rozwija się ich związek, jak ewoluuje ich wzajemna relacja oraz w związku z tym, jak ewoluuje stosunek Cassiana do rebelii, generalnie rzecz biorąc. Widać wyraźnie przez te kolejne odcinki tutaj nam zaserwowane, że on wciąż nie jest taki stuprocentowym rebeliantem, jakim chciałby go wykreować Luthen, że dla niego wciąż są niektóre rzeczy, które są dla niego istotniejsze. I w tym przypadku Bix dodatkowo, i to nie jest przypadek odosobniony, co generalnie możemy zobaczyć w tych trzech odcinkach, agenci Luthena starają się być coraz bardziej od niego uniezależnieni, potrzebują własnej autonomii i to samo dotyczy tutaj również Cassiana. On też stara się być niezależny i mówi o tym, że nie chce już służyć Luthenowi, nie chce wracać po tym, jak otrzymał ranę przez ten rok czasu kiedy go widzieliśmy w odcinku szóstym, a teraz widzimy go w odcinku siódmym i to dla niego jest trochę rodzaj wymówki, by ponownie nie wstępować na służbę do Luthena i nie wykonywać kolejnych misji. Więc początek mamy taką zajawkę na Yavin, który ewidentnie no, przeszedł dużą drogę od tego, co widzieliśmy w odcinku pierwszym i drugim e, tego sezonu. No w końcu minęły dwa lata, więc rzecz całkiem naturalna. I widać tak, jak ta rebelia, to jest mm, ocena ogólna dotycząca tych wszystkich trzech odcinków, e, krzepnieje. Pojawiają się pierwsze struktury, stopnie dowodzenia, jakieś zarządzanie, rozkazy, w związku z tym statystyki i dla wolnego ducha, jakim wciąż jest Andor, robi się troszkę za ciasno w tej takiej bardzo, coraz bardziej, nie bardzo, ale coraz bardziej schierarchizowanej i scentralizowanej rebelii. No ale ten krok musi nastąpić, żebyśmy otrzymali tą rebelię, którą znamy z tych klasycznych Gwiezdnych Wojen. Tak czy siak, Cassian ostatecznie decyduje się ponownie powrócić na Ghorman. Dlaczego? Dlatego, że dowiaduje się, że jest tam Dedra, a czego on wcześniej nie wiedział, to ona odpowiedzialna jest za całą masakrę na Ferrix, a więc za śmierć wielu jej bliskich przyjaciół, znajomych i za fakt, że tak naprawdę no, został popchnięty nieco przez te wydarzenia w Ferrix do tego, by stać się częścią rebelii. I tutaj zadanie, które otrzymuje pośrednio od Luthena, jest oczywiste. Zabić Dedrę. Yy, przy okazji zaś yy, obrońcy, czy też rebelianci mieszkający bezpośrednio, mieszkańcy yy, planety Ghorman, widzą doskonale, że większość wydarzeń, które dzieje się na ich planecie, jakichś sabotaży, ataków, nie pochodzi kompletnie od nich. Wszyscy zatem mają świadomość, że to Imperium pcha ich w objęcia jakiejś katastrofy, nie wiedzą dlaczego, ponieważ tak naprawdę wciąż tajemnicą jest, jakie jest główne bogactwo tej planety i jej mieszkańcy tej planety też tego nie wiedzą, nie wiedzą tego do sam, niemal do samego końca i w związku z tym stoją przed dylematem nierozwiązywalnym, czy buntować się i starać się bronić, ale wygląda to, że właśnie tego chce Imperium, by się buntowali, czy się nie buntować, no ale wtedy właśnie bez jakiego, jakiegokolwiek wystrzału, bez jakiegokolwiek krzyku oporu, Imperium po prostu wcieli w życie ten plan, którego mm, obrońcy planety nie znają, a który ewidentnie prowadzi też do katastrofy. Więc wygląda na to, że są w sytuacji bez wyjścia, więc postanawiają zrobić coś, zostawić swój ślad, zostawić jakiś cel. I taka jest konkluzja ich krótkiego spotkania podziemnego, które mamy też okazję zobaczyć w odcinku siódmym. Generalnie zaczynamy czuć od razu napięcie. W przeciwieństwie do tych odcinków jeden, dwa, trzy, czy cztery, pięć, sześć, tu od razu jest napięcie, akcja i tutaj już mamy po prostu film szpiegowski na całego. Z dużą ilością akcji, szczególnie w odcinku ósmym, ale tutaj już mamy to wszystko na całego rozwinięte. Tutaj już nie mamy zabiegów rozstawienia pionków, tylko wszystko się dzieje. Świetny zabieg z lokajem hotelowym, kiedy Cassian wraca, no po roku wraca do Ghorman i I ten lokaj, jego dwa, trzy dialogi z Andorem w całym siódmym i ósmym odcinku, pierwsza klasa. Bardzo to sprawnie i zmyślnie przeprowadzono i naprawdę to są takie drobne plusy, które powodują, że jeszcze bardziej doceniam to, jak napisany jest scenariusz, jak napisane są dialogi tego serialu. Generalnie pomysł na zabicie Dedry przez Cassiana jest dosyć prosty. Wiemy to już z Rogue One'a, że on jest dosyć dobrym strzelcem, więc tutaj pewnie będziemy strzelali z daleka. I mamy takie sceny, kiedy on próbuje wykmić sobie plan, jak przygotować to, natomiast nie wie o tym, że tak naprawdę planeta ma już deadline, że maksymalnie za dwa dni będzie, e, planeta ma być już wysprzątana, ponieważ mniej więcej za dwa dni przylatuje już flota imperialna, więc to, co ten plan, który przygotowało Imperium dla planety, musi być zrealizowany i koniec. W tym wszystkim dostrzegamy też coraz bardziej miotającego się Syryla i to jest zaskakujące. I tutaj rzeczywiście, gdybyśmy dostali więcej odcinków, to moglibyśmy ciekawiej to przedstawić widzom, że przez ten rok Syryl zżył się z tą planetą, że polubił tych ludzi, może nie w sposób dramatyczny, ale że przede wszystkim Syryl wciąż jest nieco naiwnym mieszkańcem Imperium, czy też agentem Imperium i on tak naprawdę wciąż w Imperium dostrzega jedynie ten sposób, by żyło się spokojniej, by było, żyło się bogaciej i bezpieczniej. Dla niego prawo oraz porządek są najważniejszymi wartościami i nie dostrzega wciąż w Imperium, że ono jest tak naprawdę wykrzywionym i wykoślawionym obrazem tego, tego, tych jego ideałów i tak naprawdę chodzi jedynie o władzę, potęgę i tyranię, a nie o porządek, bo to tylko narzędzie, by ową tyranię wprowadzić. I tutaj Syryl będzie brutalnie zderzony z rzeczywistością, którą w końcu w tych trzech odcinkach pojmie. I ostatecznie w odcinku ósmym dostajemy finał wątku Syryla, ale o tym za chwilę. Także już odcinek siódmy wprowadza nas w tą akcję, już się dużo dzieje, już czujemy napięcie. Yy, pomimo tego, że niby wiemy, że z Andorem nic się konkretnego stać nie może, no bo znamy go z Rogue One'a, to i tak zaciskamy paluszki i, czy, i trzymamy kciuki, żeby jemu się nic zda- jemu, jemu, czy też osobom jemu bliskim nic się nie zdarzyło. I też wracając nieco do samego początku tego siódmego odcinka, już w tym momencie po raz pierwszy łezka mi się wokół jedna druga zakręciła, ponieważ dostajemy tych dużo scen związanych z Bix i z Cassianem na Yavin i one są tak dobrze przedstawione, ta ich wzajemna relacja, nie taka słodko, słodka tylko, słodko pierdząca, wiecie, nie z kolei jakaś taka zbyt skomplikowana, ona jest taka bardzo, bardzo ludzka i ich relacje, mam wrażenie, ich zachowania tak dobrze pasują do ich bagażu życiowego, który mogliśmy obserwować, tego doświadczenia, które nabywali wraz z nami, gdy obserwowaliśmy ich wydarzenia, ich relacje życiowe w pierwszym czy w drugim sezonie. To, że Andor ciągle widzi niebezpieczeństwo, jest ostrożny, jest podejrzliwy wobec wszystkich. Ona zaś po tym, jak w ten czy inny sposób wydaje się, że na koniec szóstego odcinka W jakiś sposób poradziła sobie ze swoją traumą, teraz jest troszkę bardziej otwarta do ludzi i próbuje Cassiana zachęcić do tego, żeby czasami komuś albo w jakichś sytuacjach czemuś zaufać. I dodatkowo otrzymujemy świetną scenę dotyczącą mocy. Mamy tu znak zapytania, ale można tak to interpretować, że po raz pierwszy de facto w Andorze mamy do czynienia z mocą w tym serialu, ale na, na poziomie tak przyziemnym, e, tak trywialnym, że aż słodko, aż cudownie, bo możemy zobaczyć tą moc nie na poziomie tych największych powerów, rycerzy Jedi, mistrzów mocy, jakichś zakonów i tak dalej, tylko jak moc tą najniższą, to pewnie najczęściej występującą w galaktyce Gwiezdnych Wojen, odbierają zwykli mieszkańcy. Jak wielu z nich może być nieufnych wobec tych mambo jumbo, co to twierdzą, że leczą albo czytają w myślach. Wszystko to jest przecież ustawione, bo tego tak naprawdę przecież nie ma. I to też jest świetne, nowe dla Gwiezdnych Wojen spojrzenie na to, jak odbieramy moc. No a potem jeszcze jak na początku tego siódmego odcinka troszkę popłakałem, wzruszyłem się widząc te sceny z Bix i z Cassianem, po czym Cassian poleciał na um, Ghorman i tam dzieje się, są przygotowania, powstańcy chcą chyba wyrazić swój opór zdecydowany, ponieważ nie mają absolutnie nic do stracenia, a jednocześnie wiemy, że to jest dokładnie to, czego oczekuje Imperium. No to wchodzimy prosto z buta w odcinek ósmy, który po prostu no pozamiatał, powiem wam tak, no po prostu były takie sceny, kiedy po prostu łzy w oczach mi się tylko pojawiały, rozciekały po policzkach i gula w gardle się pojawiała, szczególnie wiecie, jakbyście usłyszeli taką, naprawdę polecam wam zobaczyć i w momencie, kiedy nagle e, powstańcy, czy też po prostu ci, którzy sprzeciwiają się temu, co robi Imperium, mieszkańcy po prostu Ghorman, tej stolicy, w której dzieje się większość tych rzeczy, e, zwabieni całkiem sprytnym działaniem Imperium, które to ponoć się wycofało, tak naprawdę tylko przygotowuje na nich pułapkę na wielkim placu centralnym, przybyli na ten plac i wyrażają swój sprzeciw i krzyczą głośno różnego rodzaju hasła. Wśród nich są ci nasi buntownicy, rebelianci, ci uzbrojeni, których poznać mogliśmy rok wcześniej, czyli w odcinku tak naprawdę cztery, pięć, sześć. I nagle jeden z nich, ten zawsze najbardziej e, niezłomny, taki nazwijmy to w cudzysłowie krasnolud francuski, idealnie by pasował, bo krępy, wiecie, nie są niższy mężczyzna i on zaczyna całkiem ładnym głosem, może ma do tego talent, zaczyna śpiewać im pieśń e, o tej planecie, można powiedzieć, że ich hymn. I robi to w ciszy, przebija się powoli, dołączają do niego kolejne głosy i potem robi się to jeden wielki, przepotężny chór. I muszę wam powiedzieć szczerze, przyznać się, że poczułem takie ciary przechodzące od czubka głowy aż po palce u stóp, że po prostu wow. No a potem, potem po prostu pojawiły się w moich oczach łzy. I kulminacja tej sceny jest czymś, czego się od początku spodziewamy, a mimo to gdzieś tam podświadomie myślimy sobie, a może jednak nie, choć wiemy, że tak będzie. Nawet nie znając tego wątku planety Ghorman z innych gwiezdnowojnowych produkcji, bo w innych było o tym, były o tym wspominki, czy może to było nawet zaprezentowane, nie wiem.
Ale tutaj, mimo tego gdzieś tam podświadomie, <laughs> mimo stuprocentowej pewności, jak tragicznie się to wszystko skończy, mamy taką nadzieję, że to jest niemożliwe. A jednak dzieje się i chaos z tego wszystkiego, co się, co otrzymujemy na tym placu, strzelaninę, brutalność e, właściwie wszystkich e, przedstawicieli Imperium tutaj, szczególnie jednego pewnego kapitana, ale też świetny wątek, który w ogóle mógł nie być tutaj uwzględniony, a jednak dodaje kolejnego smaczku do prezentacji całości i tej niejednoznaczności Imperium, ale też używania przez imperialnych oficerów wierszuszki, wielu nawet swoich jako narzędzi do określonego celu, jest wątek z e, tak naprawdę rekrutami, świeżo zwerbowanymi, jeszcze nieoszlifowanymi żołnierzami, powiedzmy z policji, ze służb bezpieczeństwa, służb publicznych, którzy mają wprowadzać porządek, takiej zmilitaryzowanej policji, którzy specjalnie wysyłani są w ten tłum, żeby ów tłum sprowokować i ich dowódca, właściwie dowódca dowódcy, bo sierżant wie, że to jest katastrofa, który bezpośrednio nimi zarządza, ale ich dowódca z pełną świadomością robi to właśnie po to, żeby jeszcze bardziej podjudzić ten, tych ludzi i żeby mieć powód do rozpętania totalnej masakry. Widać, z jaką premedytacją ten oficer to robi. I to są smaczki, których normalnie w Gwiezdnych Wojnach nie dostajemy i które jeszcze raz podbijają niesamowicie ocenę całości odbioru tego Andora. Na Oprócz tego gdzieś tam w tle jest wciąż Syril, jest Dedra, która wciąż go okłamuje, nie mówiąc mu, jaki jest prawdziwy cel przebywania Imperium tutaj, bo okazuje się, że Syril cały czas był przekonany, że on tutaj w dobrej wierze, dla bezpieczeństwa i praworządności, że to są źli rebelianci, którzy zresztą okazuje się w toku roku, pomiędzy odcinkami, dowiedzieli się, kim on jest i go już nie lubią co najmniej, mówiąc delikatnie, choć go znają, ale mają go dosyć, uważają go za no, złego człowieka, czego on tak naprawdę nie rozumie, bo on chce tylko zapewnić im wszystkim bezpieczeństwo i myśląc, że to wszystkim stoją jacyś mityczni rebelianci, agenci z zewnątrz, bo on przez ten rok poznał tych mieszkańców, to są dobrzy ludzie, którzy nie chcą niczego złego. Dlaczego więc miałoby Imperium im szkodzić? On wciąż żyje w idealnym przeświadczeniu, że Imperium generalnie jest dobre dla ludzi i tutaj musi brutalnie, bardzo brutalnie zderzyć się z prawdą i mamy bardzo intensywną, bardzo mocną scenę między Dedrą a Syrilem, której się kompletnie nie spodziewałem, której widać rozbicie emocjonalne Dedry, kiedy nagle Syril wobec niej zachowuje się tak, jak myślę, że ona nawet w najczarniejszych, czy najdziwniejszych, najbardziej e, dziwnych myślach, czy snach nigdy się nie spodziewała, by Syril w ten sposób, w tak ekspresyjny sposób się do niej odzywał, zachowywał i tak dalej. I ja sam byłem w szoku, zobaczywszy reakcję Cyryla, po czym widzimy jego po prostu dezorientację w tej rzeczywistości, kiedy nagle łuski spadły mu z oczu, nagle widzi rzeczywistość, jaka ona jest naprawdę. Widzi ten nieustanny przekaz propagandowy, który na bieżąco relacjonują agencje propagandowe Imperium, pokazując, co się właśnie dzieje na głównym placu.
I jego zdezorientację, co ma teraz ze sobą zrobić, co, jaki jest sens jego życia. I to jest też bardzo dobrze zagrane przez tego aktora, bo ja to widzę, czytam na jego twarzy, on nie musi tego mówić, on nie musi wejść w jakiś dialog, on nie musi do nieba żadnego monologu mi prezentować, dzięki któremu ja się dowiem, co on myśli, co się w nim wewnątrz dzieje. Ja to widzę na jego twarzy, być może sobie dopowiadam, ale tak to odbieram i to jest kolejny plus dla artyzmu tego dzieła. Nie tego, wiecie, negatywnie wykręconego artyzmu dla tych tylko wielkich głów, ale takiego, którego, który potrafimy odebrać my, zwykły, zwykli wyjadacze chleba, czy zwykli odbiorcy popkultury w przypadku, w tym przypadku Gwiezdnych Wojen. No i otrzymujemy, o czym wspomniałem, ten finał Syryla, który jest tak przepotężny na samym końcu, ponieważ ten finał musiał być od początku związany z Andorem. Przypominam pierwszy sezon, wszystko co stało się z Syrylem spowodowane zostało przez Andora. On był praprzyczyną wszystkich dobrych i złych wydarzeń, które śledziliśmy przez dwa te sezony związanych z Syrylem. I nagle jest tu Andor i Syryl go dostrzega. I po prostu druzgocące moim zdaniem, i to jest świetnie oddane w grze, w oczach aktora grającego Syryla. Teraz go poszukam, słuchajcie, bo jak go tak cały czas wymieniam, Kul Soler, jeśli dobrze wymieniam jego imię, wymawiam jego imię i nazwisko, no świetnie to zagrał, kiedy nagle słyszy z ust Andora, kim ty właściwie jesteś? I w tym momencie zdaje sobie sprawę, że cała konstrukcja życiowa, ostatni szczebel tego, co podtrzymywało jeszcze jego osobowość, Syryla, która właśnie w tej chwili runęła po tym, czego dowiedział się o Imperium, że Imperium tak naprawdę to jest tylko grupa wyzyskiwaczy, co mu zresztą w twarz tak naprawdę i chodzi tylko o władzę i tyranię, co mu zresztą w twarz ostatecznie powiedziała zdezorientowana Dedra, że on tego nie rozumiał. Dlaczego? Przecież to było oczywiste. Więc to jedyne, co mu zostało, to chęć dorwania Andora i to poczucie tego pionu moralnego, który go dopingował do tego, by znaleźć zabójcę jego podwładnych, bo o to chodziło na początku pierwszego sezonu. I nagle okazuje się, że ten zabójca w ogóle nie wie, kim on jest. Dlaczego? Jak? I to po prostu moim zdaniem totalnie już do końca Syryla po prostu niszczy wewnętrznie, po czym następuje koniec jego wątku. Także ostatecznie odcinek ósmy jest po prostu przesiąknięty super scenami, no bo scena y, rozmowy Syryla z Dedrą, kiedy jemu spadają klapki z oczu, scena tego wszystkiego, co się dzieje właśnie na głównym placu i pieśni patriotycznej. Potem scena załamania nerwowego samej Dedry, gdy nagle ona rozumie, co się właśnie wydarzyło i nagle w pewnym zamkniętym pomieszczeniu daje upust swoim emocjom i my możemy dostrzec to niezamknięte wnętrze Dedry przez moment, przez ułamek chwili, po tym jak ona stara się sobie z tym załamaniem nerwowym poradzić. To są po prostu, to są perełki aktorskie i perełki fabularne, że coś takiego w Gwiezdnych Wojnach w ogóle dostajemy. To jest tak odmienne, tak zupełnie inne spojrzenie na Gwiezdne Wojny. Nie mówię, że lepsze czy gorsze, absolutnie nie, ale tak zupełnie inne, że po prostu coś jest niesamowitego. No i na sam koniec ósmego odcinka otrzymujemy zajawkę tego, jak ostatecznie Andor Poznał się z pewnym androidem, z pewnym robotem, którego znamy z Rogue One. No i otrzymujemy odcinek dziewiąty. Teoretycznie jesteśmy już po Ghorman, ale tak naprawdę jesteśmy jeden dzień po Ghorman. I to jest też dosyć znana historia, to widzimy w tym odcinku. Dla mnie nie, ale dla wielu osób, od których słyszałem, co się może dziać w Andorze, adekwatnie do innych historii gwiezdnowojnowych. Mamy ostateczną, najważniejszą, najsłynniejszą przemowę senator Mon Mothmy w Senacie. No ale o ile wiemy, że ta przemowa będzie, będzie mocną, silną przemową za ofiarami, tymi wszystkimi, którzy zginęli dzień wcześniej w masakrze na Ghorman. Oczywiście po, telewizja, generalnie środki masowego przekazu przedstawiają to dokładnie odwrotnie, że to ci Gormani oszaleli i zmasakrowali biednych obywateli imperium, urzędników, żołnierzy i tak dalej, co jest oczywistością. No więc pani senator oczywiście z wielkimi problemami będzie chciała wygłosić wielką przemowę, ale wszyscy zdają sobie sprawę, że dla niej to będzie koniec. Więc trzeba jakoś przygotować drogę ucieczki dla pani senator z Coruscant, kiedy już dojdzie do tej przemowy i ona powie, no bo już nie jest w stanie dłużej trzymać tego w sobie, ma już też dosyć tego, tej działania w konspiracji, wie, że Yavin się coraz bardziej rozbudowuje, że można tam próbować działać już jawnie, choć niejawnie dla Imperium. Imperium tego miejsca nie zna, na całe szczęście, ale dla tych, którzy są mocno zaangażowani w rebelię, różne komórki rebelianckie wiedzą, że centrala coraz mocniej powstaje na Yavin i tam ma się udać pani senator. No i po pierwsze mam rozgrywkę, kto ma właściwie ją uratować, bo okazuje się, że <laughs> kandydatów jest co najmniej kilku. Mamy coraz więcej scen z senatorem Organą, bardzo dobrze. Ja się sp- wiele osób twierdziło, że ten mam krótki wątek, który dostajemy w poprzednim pakiecie, gdzie dosłownie na trzydzieści sekund, nawet może piętnaście, senator Organa w, y, grany przez nowego aktora pojawia się na scenie i mówiono, że to dobrze, że jest, że się nie bano z- zrekastować tego aktora, ale generalnie ten orgin-, w cudzysłowie, oryginalny aktor, którego ostatecznie, da, znaczy od wielu lat już widzimy w tej roli, po prostu nie miał czasu, by zagrać w Andorze. Ale ja właśnie to mi się nie spinało, bo jeśli rzeczywiście nie chodziło o to, że swobodnie rekastujemy pos-, m, aktora, e, tylko chodziło jedynie o to, że w tym momencie ten nasz oryginalny aktor jest niedostępny, a potem w innych dziełach gwiezdnowojnowych do niego wrócimy, e, to wtedy po prostu by wycięto ten krótki fragment. Gdyby senator Organa miał mieć tylko te dziesięć sekund czwartego, piątego, szóstego odcinka, to po prostu by to wycięto, bo po co sobie utrudniać życie, nie? Skoro tamten aktor ma powrócić. A tutaj dostajemy o wiele więcej senatora Organy, który dochodzi do wniosku, że nie, on jeszcze zostaje w strukturze Imperium, on dalej będzie próbował działać, ale niech Mon Mothma się ratuje po tym, jak spróbuje jej zorganizować wielką przemowę. No i kto może uratować panią senator? No oczywiście Andor. I to chyba jest ich pierwsze spotkanie.
na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ponieważ ona jest, nie, na, nie na sto procent, bo ona go nie zna, muszą wymienić się hasłami, ale taka ta scena cała w Senacie jest tak pełna napięcia, e, zważywszy, że okazuje się, że no wiadomo, jak to są agenci, są podwójni agenci, ma te, mamy te sceny przeplatane z sytuacją w wywiadzie właśnie e, imperialnym, który dostaje poszlaki, że tu zniknął podsłuch u Mon Mothmy, a tutaj nie zgłasza się jej kierowca, który jest agentem, a tutaj to, a tutaj tamto, a imperator wydał takie inne rozkazy i potem zatrzymać tą przemowę, żeby środki masowego przekazu nie przekazywały tej przemowy. Też jest tam świetna scena, kiedy, wy, kiedy służby specjalne imperialne każą po prostu wyłączyć prąd i okazuje się nagle, że nie ma możliwości wyłączenia prądu w Senacie, tym prądu, który dostarcza prąd do tej całej sekcji, że się tak wyrażę, medialnej, żeby ten przekaz nie poszedł dalej w świat. I powód jest po prostu genialny. Taki kolejny taki kamyczek do pudełka genialności Andora, takie poszczególne, delikatne, fajne sceny. Ale Andor nie byłby sodą, serial teraz, a nie postać, gdyby nie było pewnych rzeczy takich, powiedzmy dwuznacznych moralnie, takich niepewnych, czy dobrze żeśmy postąpili, no bo mamy też bardzo, no taką trudną scenę związaną właśnie z, z kierowcą senator Mon Mothmy, ponieważ po tym, jak on usłyszał przemowę, wydaje nam się, że coś jest z nim nie tak, że on jakby wziął tą przemowę do siebie, że ma, zaczyna mieć jakieś wątpliwości, a przecież wiemy, że był agentem imperialnym. Oczywiście ja tu mogę to nadinterpretować jego zachowanie, ale tak to dobrze zostało nam sprzedane, że możemy wierzyć właśnie w tą wersję wydarzeń, że zaczyna mieć wątpliwości. Chce po prostu znaleźć senator Mon Mothmę i ją uratować, ale nadziewa się na Andora i znowu mamy taką sytuację, co zrobić? Powróćmy jeszcze na moment do samej przemowy senator Mon Mothmy. Spodziewałem się mocniejszego kopu emocjonalnego, spodziewałem się ponownie tych ogromnych dreszczy, e, ciarek przechodzących przez ciało, cia-, całe ciało, które otrzymałem chociażby właśnie w odcinku ósmym w czasie tego pieśni ludowej, e, którą intonują e, obrońcy planety. I tutaj tego nie otrzymałem. Z drugiej jednak strony to jest dobra przemowa, po prostu nie taka, że rzuci mnie na kolana, ale to jest bo dobra, mocna, silna przemowa i ponownie jak wielokrotnie w Andorze tak dwuznaczna, że równie dobrze można by ją przypisać do współczesnych czasów, ponieważ ta przemowa nie mówi, tu jesteśmy rebeliantami, przyłączcie się do nas, a imperium jest złe. Ta przemowa w dziewięćdziesięciu procentach mówi o tym, że zgubiliśmy prawdę, że powinniśmy kierować się prawdą, a współcześnie, oczywiście senator Mon Mothma mówi o swoich współczesnych sobie czasach, ale my możemy spokojnie odnosić tutaj się do współczesności ostatnich kilku, dziesięciu lat może, że bez prawdy, yy, hołbiąc jedynie kłamstwom i propagandzie, tak naprawdę oddajemy się we władzę tym wszystkim, którzy są tylko bardziej od nas bezwzględni i bardziej tej władzy pożądają, że tylko prawda I walka z kłamstwem, z przekłamaniem, z propagandą może nas obronić. I ja wiem, że gdybyśmy teraz, zrobię to na moment, bardzo krótko, weszli we współczesną politykę, to każda ze stron politycznych, czy to w Polsce, czy w dowolnym kraju na świecie, czy patrząc generalnie, lewacy, prawacy i tak dalej, każda mogłaby tej drugiej stronie aktualnie przypisać, tak, oni tą propagandę sieją, a my głosimy prawdę. Więc to tak naprawdę do tej przemowy każdy ze współczesnych, zaangażowanych politycznie osób może się przyłączyć i krzyknąć: Monta, Mont ma, ma rację, tak, tak, tak. Mont ma, senator Mont, Mont, Boże, przepraszam, im dłużej wymawiam jej imię, nazwisko, tym bardziej je kaleczę. Zamknijmy ten temat polityczny, również wracamy do Andora. Widać też wyraźnie, że z Lutenem jest coraz większy problem, to znaczy on jest coraz bardziej zdystansowany, coraz bardziej stłamszony, nie widać tutaj przekroju wszystkich trzech odcinków. E, nie widać jego inicjatywy, tego jego zaangażowania, jest jeszcze bardziej zgorzkniały, co z drugiej strony jest zrozumiałe. Tyle lat używając narzędzi wroga, walcząc w imię rebelii i to w sytuacji, kiedy coraz mniejsze ma pole do poruszania się, no bo ta pętla imperialna zaciska się coraz bardziej. I widać wyraźnie, że jemu te sznurki, którymi pociągał, wy, wy, wypadają z rąk. Jego agenci albo znikają, albo starają się być coraz bardziej niezależni, mają coraz bardziej własne zdanie. Dodatkowo przestrzeń, w której może się poruszyć, jest coraz mniejsza i ma się wrażenie, że on już jest jakby pogodzony z tym, że zaraz dopadnie go katastrofa. No a na koniec powracamy do Yavin i to właśnie Yavin ponownie spina nam pętlą całość yy, i tam otrzymujemy jedną bardzo, bardzo mocną emocjonalną scenę oraz jedną scenę, która na koniec ma dać nam trochę uśmiechu. Najpierw ta taka bardzo mocna scena, czyli no wątek, właściwie prawdopodobnie koniec wątku Biggs. I tutaj ponownie, no przyznaję się, no płakałem, no płakałem. I to jest tak znaczy logiczne, może to jest tak z jednej strony bardzo emocjonalne, to, co tam dostajemy, a z drugiej strony tak jasno wynikające z tego wszystkiego, jakie są motywacje Biggs, jakie są motywacje Cassiana, co się dotychczas z nim, z ich życiem działo, jakie były ich wzajemne relacje, słowa wypowiedziane, czyny, które ich łączyły albo które ich dzieliły. I finał jest, no sami zobaczycie, ale trochę gulas w gardle się pojawia, jak o tym myślę, no. Taka prawda. No dobra, ale na sam koniec dostajemy włączenie pewnej wtyczki, wtyczkę, którą żeśmy zajawili pod koniec odcinka ósmego, czyli nasz ukochany z Rogue One'a, wielki android, przyjaciel Andora, właściwie sceptyk <laughs> i komentator życia Andora, pojawia się na scenie po tym, jak otrzymuje prąd. I tak kończymy odcinek dziewiąty. No i co? Przed nami odcinek dziesięć, jedenaście, dwanaście, wielki finał.
Nie wiem, szczerze mówiąc, co jeszcze mogliby twórcy wymyślić, by jeszcze bardziej mnie po prostu zdeptać emocjonalnie po tym, co dostałem w tych odcinkach. Powiem wam szczerze, po ósmym odcinku po prostu chciałem się zapisać do Rebelii. No niestety, to co zobaczyłem w ósmym odcinku, jak to zostało zaprezentowane, jak to pobudziło moje emocje, zakładam, że wasze również, e, ten sprzeciw, ten bunt wobec tego, co widzę na ekranie. A więc po pierwsze, jak dobrze zostało mi przekazane to wszystko, co twórcy chcieli przekazać, jak sprawnie wszystko to zostało zrealizowane. Po prostu brak mi słów. To jest absolutnie najwyższy poziom serialowy, nie tylko jeśli chodzi o Gwiezdne Wojny. Tak po prostu. Ja zawsze mam nadzieję, że... To miałem, takie miałem też nadzieję dotyczące pierwszego Andora, że po prostu Andor za to, jakim jest serialem, jak pięknie jest zrealizowany, jak mocny jest emocjonalnie, jakie siłę ma przekazu i tego wewnętrznego, i tego zewnętrznego. Po prostu póki co, po tych kilku miesiącach tego roku absolutnie powinien dla mnie, moim zdaniem, zgarnąć wszystkie nagrody. Zarówno jeśli chodzi o reżyserię, fabułę, e, grę aktorską, z wszystkich możliwych miejsc, gdzie scenariusze, gdzie, przepraszam, gdzie seriale mogą jakiekolwiek nagrody zdobywać. No i finał, no wiemy, finał będzie miał ponoć bezpośrednio prowadzić do tych wydarzeń, które zaczynają Rogue One'a. Zobaczymy. Mm, bardzo bym chciał jednej rzeczy jeszcze zobaczyć. Dalej nie wycofuję się z mojej teorii a propos Dedry. Zresztą przewidziałem w poprzednim odcinku coś, że któraś z tych postaci odejdzie, tak? Dedra albo Syril. Więc tutaj mamy pewne rozwiązanie. Natomiast bardzo bym chciał, ponieważ, z tego, ponieważ Mon Mothma pojawiła się na Yavin, no i zostawiła, zostawiła męża. A wobec tego męża wiele osób miało znak zapytania, czy on jest po prostu takim towarzyszem życia mm, e, senator Mon Mothmy, czy tam jest coś więcej, czy on przypadkiem, w przypadku gdyby się dowiedział, kim on jest, na przykład by jej nie poparł, bo on, choć nie widać było pomiędzy nimi zarówno w pierwszym, jak i w drugim sezonie jakiegoś związku e, emocjonalnego, uczuciowego, o tyle on wydawał się wiarygodny i dobry jako człowiek i wiele osób podejrzewało, że być może on też działa dla, dla rebelii, tylko w taki sposób, że w ogóle Mon Mothma o tym nie wie, a on nie wie o, Mo, o senator Mon Mothmie, albo odwrotnie, gdyby się dowiedział właśnie, co robi e, jego żona, to by ją wsparł z całego serca. Chciałbym, żeby on kompletnie nie zniknął nam z ekranu, ale nie wiem, czy będzie na taką drobną postać trochę czasu. Byłoby mi bardzo miło. Okej, słuchajcie, to wszystko z mojej strony. Bardzo długi materiał, ale mógłbym jeszcze nagrywać. Naprawdę, długo, długo. Mm, mogę wam powiedzieć tak naprawdę, słuchajcie, tylko jedno. Doliny i wzgórza. Doliny i wzgórza. Do zobaczenia. Cześć.